Kibice czekali ponad godzinę i się doczekali. Kilka minut po szesnastej na stadionie miejskim w Kościanie pojawili się piłkarze poznańskiego Lecha, dla których był to kolejny przystanek w ramach akcji Lech na Landach.
Jest to jeden z najpopularniejszych klubów w Kościanie. Zawsze widzimy o tym, że po tym, że w poniedziałki głównym tematem rozmów jest zawsze weekendowy mecz Lecha. Dlatego jest to na pewno dla miasta duże wydarzenie.
Głównym celem tegorocznej akcji Lecha na Landach jest zachęcenie najmłodszych do sportu i aktywności fizycznej.
Tutaj jest dużo zabawy, dużo radości, jak widać, dzieciaki, dzieciaki bawią się i o to chodzi tak naprawdę, nie? Oni najwięcej, jak to się mówi, wiedzy przyjmują poprzez zabawę i grę z piłką i wtedy to naprawdę to działa.
Największą atrakcją była oczywiście wizyta przedstawicieli pierwszej drużyny Kolejorza. W Kościanie zjawili się dzisiaj Denis Tomala, Keba Sisej i Marcin Robak.
I było widać po twarzy dzieci, że, że są uśmiechnięci, chcą, chcą grać z nami w piłkę i, i po to tu przyjechaliśmy, żeby im sprawić przyjemność.
Jestem bardzo zadowolony, że mogę uszczęśliwić te dzieciaki i zobaczyć uśmiech na ich twarzach. Kolejny sportowy festyn w ramach akcji Lech na Landach odbędzie się w listopadzie lub grudniu w Czerwonaku.